Hej, siemano, Sentinel Spacing, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj otworzyliśmy sobie stronę Chunkbase. Jest tutaj nasz survival 1.18 i mamy tutaj nasz wgrany seed i może troszeczkę oszustwo, ale niech już im tam będzie. Tutaj mieliśmy spawn, jest to na biomie Taiga. W pobliżu mamy geodę, którą fajnie by było sobie prawdopodobna. Co to znaczy prawdopodobna? Jakbym wyłączył tłumacza? Likely. No to prawdopodobnie, nie wiem co to, nie wiem czemu. I to jest po prostu nasz seed. Mam tutaj kanion i jak widzicie, mamy tutaj na przykład kopalnię albo pochowany skarb. Możemy sobie go odwiedzić. Mamy tutaj zrujnowany portal, który oczywiście sobie znaleźliśmy. Mamy tutaj, jak widzicie, dużo, to jest biom forest, mamy tutaj dużo, tu jest nawet wioska, wioska w tajdze. Tutaj kolejne dwa skarby obok siebie, jak widzicie. Tutaj mamy w ogóle duża zimna ruina z klasterem. Może tak będzie lepiej. Duża, no zimna ruina z klasterem. Wiecie, to są chyba po prostu te ruiny. Mamy tutaj też statek. Mamy tutaj statko ruiny. Tutaj mamy monument. No i zmniejszmy sobie to jeszcze. I jak widzicie, geody niestety musimy sobie wyłączyć, bo ich jest naprawdę dużo. Ale jak wyłączymy sobie już geody, to może jeszcze wyłączmy wąwozy. Wyłączmy sobie te wąwozy, bo one też nie są jakoś nam potrzebne. I coś to kliknął. Zobaczmy teraz. Jak widzicie, tutaj mamy spawn, tu mamy jedną wioskę, tutaj mamy portal, parę kopalni. I jak sobie zmniejszymy, to zobaczmy, że ta tajga wcale nie jest taka duża. Tutaj mamy Cold Ocean, tutaj mamy biom zimowy Snowy Taiga. I jak widzicie, tutaj mamy trochę forestu, tutaj mamy plains, czyli tutaj w sumie moglibyśmy się osiedlić. Tutaj mamy meadow, nie pamiętam, co to było. Także tu moglibyśmy się osiedlić, tutaj jest outpost villagerów, a to są twierdze, a twierdza mamy gdzieś w pobliżu. A tu co mamy? Ej, mamy nawet mushroom field, co dobrze. Jak widzicie, niestety nie mamy też tutaj nic w pobliżu z tego, ale okej. Czyli fajnie by było sobie zapisać wioskę, zobacz ile, a czy...
My jesteśmy koło portalu. To są w ogóle chyba chunki, na których mogą się slimy pojawiać. Tylko to sobie wyłączę. I zobaczcie, że tutaj mamy Ruined Portal. Obok zaraz jest kopalnia, a tutaj już mamy wioskę w tajdze, także możemy sobie to odwiedzić. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Tutaj mamy trochę plaży. Statek jest nawet w pobliżu, dlatego ja sobie te trzy rzeczy pozapisuję. Zapiszę sobie wioskę, zapiszę sobie statek i zapiszę sobie ten skarb. I sobie go po prostu odwiedzimy. Tu są nawet dwa statki. No to bliżej będzie do tego, także do zobaczenia w następnym odcinku. A to było, co nas czeka na seedzie naszego survivalu, także możemy w ogóle zobaczyć jeszcze co innego. Skamieniałość nas, co byśmy tutaj... Fajnie, kawałek śluzu, nie, biomy jaskiniowe. O właśnie, patrzcie, tutaj mamy, muszę przesunąć do dołu, nie tym guzikiem, tym. Jak widzicie, mamy tutaj Lush Caves, mam tutaj Lush Cavesy, ogromne połacie Lush Cavesów. Tutaj mamy Deep Frozen, to nie, Dripstone Caves, także całkiem fajnie tutaj jest, także link do tej strony dam wam w opisie, także do zobaczenia w następnym odcinku. A może nie wiem, co będzie pierwsze, ale aktualnie jestem po nagraniu drugiego odcinka, także pewnie jeszcze nie wiecie, o co chodzi z tym portalem, także dlatego radzę oglądnąć sobie drugi odcinek, także a to dlatego, że tak. Ja już, to nie wiem, zastanowię się, czy pierwsze dam, no co ty klikasz, czy pierwsze dam odcinek, czy pierwsze dam to. Pewnie dam pierwszy odcinek, no chyba tak będzie, także co my tu mamy? Cold Ocean, Deep Freezing, Frozen, Cold, Deep Ocean, no także do zobaczenia, cześć.